Santa Claus only brings presents to them that's been good all year. All the other ones, all the naughty ones, he punishes. What about you, boy? You've been good all year. You see Santa Claus, you better run, boy. You better run for your life.
Ta. Świąt nie będzie! Sram na renifery, chłopcze, to nie mój poziom. Moje sanie ciągnie czarny kozioł. Dzieci proszą mnie o zabawki w listach, zamiast tego przynoszę im kolendy antychrysta. Tryska krew, mąż żonie łeb odrąbał. Zamiast śniegu spada wodorowa bomba. Wjeżdżam jak kombajn w grupę przedszkolaków, a w barszczu znajdziesz ludzkie ucho z resztką kłaków. Gnijące na haku ścierwo wrzucamy na grill. Silent night zamieniamy w silent kill. Z całych sił jak wilk nocą do księżyca ryczę. Kradniemy życie, możesz błagać i krzyczeć. W mojej fabryce elfy jebią ponad godziny. Produkujemy wszystko od broni do heroiny. Całe rodziny skuci łańcuchem tkacze szyją buty Jordana i portfele Versace. Tym pojebanym światem rządzi strach i forca. Dzieci prostytuują się na miejskich dworcach. Matka zabiła ojca, nie wytrzymała dłużej. Na wigilijnym stole mięso ze szwedzkich puszek. W garnku dusze zwłoki. To jest okropne, żywe trupy zamiast kolędników jęczą pod oknem. Zanim cię potnę i skonsumuję ze wstrętem, w rodzinnej atmosferze zaśpiewamy kolendę. No to co? Przed kolacją wypadałoby zaśpiewać jakąś kolendę. No tak, no dokładnie tak. Na 3-4 zaczynamy, tak jak już mówiłem wcześniej, od wysokiego F. Raz. Cicha noc, święta noc, ry ty ty, ry ty ty, ry ty ty, ty, ry ty. <laughs> Budzi się raz do roku, żeby wyjść na miasto. Znasz go nie od dziś, to przecież gwiazdor. Światła gasną, świat już zasnął, a on wyszedł na żerć, żeby mordować z pasją. Pod maską dobroczyńcy kryje się szaleniec, diabeł w ludzkiej skórze z uśpionym sumieniem. W każde Boże Narodzenie szuka naiwnych ofiar. Ślady zębów nareszcie okaleczonego tułowia. Ludzie to jego prowiant, jest w ciągłej podróży. Zabiera na pamiątkę oczy, język, uszy. Narasta w kałuży krwi skrzepnięty kożuch, a ty wyglądasz, jakbyś robił pompki na nożu. Leżysz na łożu śmierci, coraz bliżej zgonu. On weźmie twój portfel i klucze do domu. Chcesz pomóc swoim bliskim, bo wiesz, co ich czeka, lecz jest już za późno, by się kryć i uciekać. Płynie szkarłatna rzeka przez cały przedpokój, rzeźnicki topór, agonalne krzyki w mroku.
Wokół nich nie ma nic poza śmiercią, z otwartej piersi żebra żałośnie sterczą. Wyrywa z chęcią każdy wartościowy organ. Wigilia to dla niego wynaturzona orgia. Z przesiąkniętego worka powoli krew się sączy, a on niesie swój bagaż pełen ludzkich kończyn. Skurwysynu! Demonologia 2010! Mixer Słoń! WSRH! PDN z kreską, skurwysynu! No właśnie, drogie dzieci, już niedługo północ, trzeba się kłaść do łóżek. Chyba że chcecie jeszcze jedną opowieść. No to słuchajcie uważnie. W pokoju unosi się zapach domowej babki. Wiewiórka przy ognisku grzeje zamarznięte łapki. Pierwsze płatki śniegu przynoszą nam zimę, a ja wjeżdżam ci na haus z chujem twardym jak He-Man. Wszyscy uderzyli w kimę, północ na zegarkach. Mam kostium Mikołaja plus czarna kominiarka. Zgarniam wszystko, co szybko się sprzeda. W dziedzinie niszczenia świąt mam pierdolony medal. Jestem jak Jedi, niewidzialny jak Ghost Dog. Otwarcie z zewnątrz okna jest rzeczą banalnie prostą. Zajmę się twoją siostrą po cichu w stylu Bonda, bo w świetle księżyca bardzo ponętnie wygląda. Moje jądra zamiast spermy produkują trotyl. Brandzluję się dwa razy, wąchając jej zgrabne stopy. Jestem fetyszystą kopyt, mam niewybredny gust. Wyrucham wszystko, co ma cycki i puls. Wiecie już, że złe dzieci czeka kara. Włamuję się przez taras, przychodzę po haracz. To, co z chat wypierdalam, znajdziesz na ruskich bazarach, a w sypialni twoich starych wyjmuję aparat. Twoja stara, jak na jej wiek. Serio propsy, samego rana znajdziesz ją na stronie Roxy. Tak, żeby młodzi chłopcy zaraz po szkolnych zajęciach mogli w domowym zaciszu trzepać kitę na jej zdjęcia. W te święta twój tata wyruszy w krótki rejs. Do kapcia przy łóżku wkładam mu igłę z AIDS. Mój człowiek Norman Bates, bez uczuć jak robot. Najebani z mikserem plądrują chatę obok. Teraz zajmę się tobą, siadam ci na mordę, tak żeby poczęstować przetrawionym tortem. Wycieram dupę w kołdrę, podcinam gardło, wyrzucam przez okno zwłoki zawinięte w prześcieradło. Rano znajdzie cię miejski cieć z wciśniętym w dupę kablem podłączającym sieć. Będziesz mieć krótki liścik wsunięty do rąk. Tak kończy każdy hejter. Wesołych świąt!
Merry Christmas! And go fuck yourself.